Lubisz wchodzić w umysł psychopaty? W takim razie musisz koniecznie przeczytać On tu jest. Super. To trzeci dzień wyzwania. Sprzedaż siedemset dwudziestu egzemplarzy w tydzień. Do mojej przeprowadzki pozostały tylko cztery dni i dlatego zwracam się o pomoc, bo wierzę w moc internetu. Kochani, wpadajcie na Allegro, kupujcie On tu jest, w którym dostaniecie między innymi rozdziały z perspektywy psychopaty, rozdziały z retrospekcjami, w których dowiecie się, co ukształtowało go człowieka, że stał się aż takim potworem. Rozdziały z perspektywy ofiary, manipulacje osobą z zaburzeniami lękowymi, kącik na wasze tropy i rozkminy, wiele, wiele innych. piętnaście pierwszych osób dostaną tak zapakowaną książkę. Idealna wersja na prezent. Dziękuję Wam z całego serca za pomoc i do następnego filmiku. Pa!